Redakcja Polskiego Kosza jest już w Celje. Właśnie trenują reprezentanci Polski, ale właśnie nie w Celje, tylko w Laszko. To jest miejscowość oddalona kilka kilometrów od obiektu, w którym będziemy grać rozgrywki grupowe. Polacy wczoraj o godzinie dwudziestej pierwszej pojawili się tutaj w Laszko. Od razu prosto z lotniska przyje, przyjechali na, na trening do, do Słowenii. Udali się samolotem. Mieli międzylądowanie we Frankfurcie i i później już bezpośrednio z Lublany pojawili się tutaj na treningu. Kilka bardzo ważnych informacji. Polacy jak na razie w pełnym, w pełnym składzie, bez żadnych kontuzji. Aktualnie trenują, trenuje kilka, kilka zawodników. Reszcie graczy trener Dirk Bauermann zarządził treningi, treningi siłowe i nie, z tego co widzę, nie widzimy tutaj największych gwiazd naszej kadry, czyli Michała Ignerskiego, Marcina Gortata czy Macieja Lampę. Mała ciekawostka, jesteśmy w Laszko, to jest miejscowość, która słynie z, z piwa, tak, dokładnie z piwa. Co ciekawe, od y, kilka y, kilometrów od, od hotelu polskiej kadry znajduje się fabryka tego piwa. Nie wiemy jeszcze, czy, czy polscy, polscy reprezentanci mieli okazję e, spróbować tego piwa. No podejrzewamy, że nie, w końcu już jutro gramy pierwszy mecz e, z Gruzją. Troszeczkę o atmosferze tutaj w Celje, taka troszeczkę cisza przed burzą. Oczywiście jest wiele informacji e, nawigujących dziennikarzy czy kibiców na, e, na halę czy, czy na różne, na różne eurobasketowe obiekty, ale takiej atmosfery po ludziach czy może jakichś wolontariuszy jeszcze, jeszcze tutaj e, nie widać. Jasmin Repesa, selekcjoner Chorwacji, reprezentacji Chorwacji, jeden z najbardziej doświadczonych selekcjonerów na tym turnieju, jako jedyny szkoleniowiec nie zamyka w ogóle treningów. Wczoraj mieliśmy okazję oglądać trening Chorwatów, naszego trzeciego rywala na Mistrzostwach Europy i co ciekawe, nie trenował Bojan Bogdanowicz, najlepszy strzelec Chorwacji podczas sparingów. Tak patrzę, czy coś jeszcze tutaj mamy do, do powiedzenia. Tak, troszeczkę o obiekcie, o, obiek, o, o obiekcie w Celje. Nie, trybuny są bardzo blisko ustawione, ustawione hali, więc ustawione parkietu, więc będzie bardzo głośna atmosfera, kibice będą bardzo blisko tych koszykarskich wydarzeń i na pewno podczas tego ostatniego meczu z Słowenią będzie, będzie kocioł, będzie głośno i będzie, i będzie ogromny, ogromny harmider, który miejmy nadzieję nie przeszkodzi reprezentacji Polski w wygraniu tego spotkania, chociaż zdajemy sobie sprawę, że będzie bardzo ciężko. Na razie to tyle. Paweł Łakomski, Polski Kosz kropka p l z Celje. Do zobaczenia.